Cześć kochani, witam Was w Planet Zoo w kolejnym odcinku i możecie już tutaj zobaczyć mały spoiler, mianowicie budujemy wybieg dla lwów. Ja nagrywałam to, słuchajcie, na odcinku, ale niestety <laughs> coś mi się z komputerem porobiło, po prostu mi się wysunął tak jakby zasilacz i po prostu gra mi zaczęła szaleć, wszystko mi zaczęło szaleć i w pewnym <laughs> momencie mi się wyłączył komputer i nagranie niestety szlak trafił, ponieważ nie zatrzymałam nagrywania i nagranie zostało uszkodzone, więc słuchajcie, weszłam tutaj na autosave'ie. No i trudno, już mamy co mamy. Pobrałam sobie oczywiście skałę, lwią skałę z warsztatu. Była tutaj jeszcze, o kurczę, tutaj krzywo, muszę to przenieść odrobinkę. Ona tutaj jeszcze była okraszona, że tak to nazwę, dużą ilością roślin, ale niestety naszym lwom to nie odpowiadało, więc je usunęłam. I za chwileczkę będę ją tutaj ozdabiać roślinnością, która im będzie odpowiadać. I jeszcze tak, bo zaczęłam odcinek od update'u naszego tutaj hipciowego, ponieważ wczoraj wrzuciłam speed build na kanał, gdzie budowałam ten wybieg dla nich. I słuchajcie, w końcu udało mi się je złapać na pływanie tutaj w tej wodzie. Udało mi się nawet kilka fotek strzelić, także fajnie. Ludzie byli zadowoleni z widoku wtedy, teraz tak średnio. Ale generalnie całkiem spoko ten wybieg wygląda. Dodałam tutaj jeszcze takie kładeczki, ponieważ nie byłam pewna, czy one będą w stanie mi tutaj schodzić z tych brzegów. Słuchajcie, one są dość strome. Ale kiedy próbowałam je troszeczkę... O, pływa tu hipcio! Kiedy próbowałam je złagodzić, no to niestety nie dało się później wypełnić wodą tego obiektu, więc... O, proszę, tutaj sobie siedzi nasz hipciu w wodzie. No, także słuchajcie, no niestety jest jak jest, ale jak widać dają radę, wchodzą mi do tej wody, więc fantastycznie. Pokażcie, jak to stąd widać. Widać, siedzi tam sobie, jaki słodziak. Szkoda, że tu nie podpływa do szybki, ale na pewno kiedyś podpłyną. Kiedyś podpłyną, mam wiarę w to, że tak się stanie. Dobra. Co ja miałam Wam jeszcze pokazać? Oczywiście już Wam to wcześniej mówiłam, ale dobra, muszę powiedzieć jeszcze raz. Jeśli chodzi o nasze krokodyle, mamy ich tutaj dość sporo już. 6 dokładnie, 6 zwierzaków mamy na wybiegu i wszystkie są niedorostkami, że tak powiem. No bo już mieliśmy tutaj przeludnienie, że tak powiem, przekrokodylenie na tym wybiegu. Więc wypuściłam na wolność te starsze krokodyle, nie dało się ich sprzedać, nie wiem dlaczego. Także jak maluchy dorosną, też będziemy musieli, nie wiem, czy wtedy będzie się dało je sprzedać, czy po prostu je wypuścimy tak samo na wolność. Dalej, tygrychy. Nasze tygrychy mają tutaj trójkę młodych, z tego co pamiętam. Tak jest, 3 młode tygryski, dwie dziewczynki, jeden chłopczyk. Z poprzedniego miotu mamy tutaj Sahanę, która była mamusią i adoptowałam dla niej partnera o imieniu Sai, bo tak jak wcześniej Wam wspominałam, że kiedy one się rozmnażają między sobą, w sensie z rodzeństwem i tak dalej, z rodzicami, no to genetyka tutaj szaleje, więc zazwyczaj robię tak, że pozbywam się jednego zwierzaka, Sprzedaję go albo wypuszczam na wolność i adoptuję kolejnego, żeby właśnie rozmnożyć jeszcze raz. Jest to trochę roboty, ale po prostu lepsze statystyki później nam wychodzą. Dobra, flamingi. Wrzuciłam tutaj schronienie, które sama zbudowałam. Możecie je pobrać w warsztacie na Steamie, zostawię Wam linka w opisie. Tylko wyglądało ono odrobinę inaczej, ja Wam pokażę od razu tutaj. Niech no ja tylko to znajdę. Czy ja to zapisałam jako flamingos? Tak. Nie, peacock. Ja to zapisałam, słuchajcie, dla pawi i pawie też to mają. I w oryginale wygląda to tak. Były tu jeszcze te kwiaty, ale niestety flamingom nie za bardzo to odpowiada, więc po prostu to usunęłam. No i dobra, i dostawałam jeszcze właśnie sporo komentarzy od Sebastiana, tak myślę. Tak, od Sebastiana, żeby zmniejszyć im tutaj poziom wody na tym wybiegu, tylko tak jak mówię, próbowałam to zrobić, tak samo jak u hipopotamów, ale to nie jest wcale takie proste, bo po prostu nie wypełnia mi się tą wodą później, ale tutaj jest w miarę okej, tutaj też, no już płycej się nie da, słuchajcie, naprawdę płycej się nie da, bo gra świruje. Ja też nie potrafię tego tak dokładnie fajnie zrobić, żeby to się wypełniło wodą, także na razie zostawię to tak, one mi tu po tej wodzie chodzą, także wszystko jest w porządku, wszystko działa. Proszę, tutaj sobie jeden stoi w wodzie, zadowolony z siebie, z życia, także wszystko cacy. Dalej. Jeszcze Wam chciałam pokazać wilki i misie, tylko gdzie ja tutaj mam te wybiegi? Są tygrychy, tutaj mamy... Nie, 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 nie w tą stronę. Tutaj, dobra. Już takie duże to że się, słuchajcie, gubię. Mamy nasze szare lwy. Lwy, <laughs> szare wilki oczywiście. I patrzcie, mamy tutaj trzy młode. Z poprzedniego miotu została nam Kijana i adoptowałam dla niej Eremiasa. I tutaj mamy kolejny miot trzech misiów. W poprzednim właśnie Kijana jeszcze miała trójkę rodzeństwa, także to był chyba rekord na tą chwilę. 4 maluchy. I u misiów mamy chyba też trójkę. Czwórkę maluchów, no, kolejny rekord właśnie, czwórkę maluchów. Tutaj z poprzedniego miotu mamy Emberly i adoptowałam dla niej Embrace'a, także tak to wygląda. Dobra, no to co, wracam do tej naszej lwiej skały, kurczę, gdzie to jest, muszę sobie na maksa to podwyższyć, bo nic nie widzę. Chyba wywalę stąd tego lwa. Jeżeli już, to ja go po prostu przeniosę gdzieś tutaj na ogrodzenie, o, tutaj możemy to zrobić i tu będzie fajnie wyglądało. A jeszcze kuźwa. O, w porządku. I tu sobie na razie tego lwa zostawimy. Chciałabym to zrobić na każdym wybiegu, ale będę musiała po prostu poszukać i zawsze o tym zapominam. Dobra, roślinność dla naszych lewków. Co wy tutaj chcecie? Biomy Step Afryka, dobra. Step, kontynent Afryka. I co my tutaj mamy ciekawego? Ja chcę drzewa, ja chcę drzewa. Co to za tortilla? Tortillis jakieś, kurczę, to bardzo ładne drzewo. Walniemy je tutaj. No z drzewami niestety nie zaszalejemy, bo one nie chcą ich zbyt dużo. Może baobaba byśmy dali takiego.
Co wy na to? Może być. Lwy na razie zadowolone. I teraz coś mniejszego tutaj przy tej skale. Serio, ja bym ją musiała jeszcze trochę obniżyć. Ale dobra, nie chce mi się, bo ona mi się już nie zaznaczy jako całość. Nie widać tego aż tak bardzo. Cisnę tutaj kilka roślin. No są takie malutkie, że tu trzeba naprawdę nadziubać niesamowicie. A chwila, chwila, muszę kontrolować. Dobra, na razie jest ok. Kwiatki to jakoś mi nieszczególnie tu pasują. A, wodę, właśnie, poczekajcie, to ja najpierw zrobię im po prostu miejsce wodne, tak to nazwijmy. I po prostu dookoła tej wody coś tam jeszcze poustawiam. Intensywność zmniejszę, żeby ten brzeg nie był taki głęboki, brzeg głęboki, wiecie, stromy, o to mi chodzi, o. Elegancko. No i teraz tutaj jakąś roślinkę możemy sobie wrzucić. To pasuje. Drzewko też możemy dać. Ok. I troszeczkę trzciny, myślę. A mniejsza jest? Taką metrową może. W dwóch miejscach i kilka skał jeszcze, tylko muszę jakieś w miarę małe te skały znaleźć. Skała pustynna. O, coś takiego. Nie będzie to zasłaniać? Nie, będzie w porządku. I drugą mniejszą wciśniemy tutaj. Może jeszcze jedna tu. O Jezu, to już jest za duża, za duża. Dobra, no i myślę, że tyle wystarczy. Nie chcę też tutaj przesadzić, ale na razie jest całkiem spoko. Wy jesteście zadowolone? Zadowolone. Teren jest ok. Tak, wody nie potrzebują, no ale będą miały do picia świeżutkie. Jak to, co trzcina wam nie pasuje? A, tam dobra. Nie przeszkadza wam jakoś zbytnio, więc może być. Dobra, gdzie tutaj karmniczki? Jak to brzmi w ogóle, karmniki dla lwów. <laughs> Damy je tutaj przy szybie. Gatunek, odnajdźmy sobie lewka. Proszę, już macie drapaczek odblokowany. Jeszcze jeden drapaczek. Bach, tutaj. Od razu wam tutaj dam moje kochane grzejniczek, bo prawdopodobnie nam tu w którymś momencie zacznie padać śnieg, więc żebyście tu miały cieplutko. Tylko chcę po prostu te grzejniki ukryć pod powierzchnią, żeby nie było ich widać. Czy tyle wystarczy? Jeszcze jeden walniemy tu i powinno być w porządku. Dobra. Co wy tu jeszcze macie ciekawego? Karmnik z ograniczeniem. Ok.
Może być w tym miejscu. Pudełeczko, oczywiście są koty. Pudełko być musi, bardzo proszę. Worek o zapachu ofiary, może tu przy wodzie. Jak to się nazywa? Znacznik zapachu krwi możemy im też tutaj wstawić. Może być tutaj. Co my tu jeszcze mamy? Wąż strażacki. Nie wiem, słuchajcie, jak to działa. Dziwnie to się w ogóle nazywa. Zamrożoną krwawą dynię jeszcze mamy. No to już mamy wszystko odblokowane. Dajmy ją tutaj. I zraszacz. Myślę, że jak najbardziej możemy sobie walnąć tu przy wodzie. Rurę wodociągową możemy im, słuchajcie, też dać. Bo czasami one, te zwierzaki się bagują, mimo że mają po prostu jezioro nawet, no to nie piją, więc walnę im tą wodę tutaj. Ja bym tu jeszcze chyba tą szybę dała, tak myślę. Tak, damy chyba na całej długości odtąd. Lustro weneckie i cyk. No i dobra. Bardzo fajnie to już zaczyna wyglądać. Czy wy już tu wszystko macie? Nie, no gdzie? Jeszcze karmnik przecież. Duża... Karmnik? Co ja z tym karmnikiem? Duża taca. Damy sobie, myślę, dwie tacki. Czekajcie, czy ona stoi na jakimś pagórku? Akurat, no dobra, trudno. I drugą damy im tutaj. Fantastisch. Czy coś jeszcze tutaj mamy ciekawego? Nie, już chyba wszystko. Aha, jeszcze zeberkę. Piniatę im jeszcze damy, pewnie, że tak. Może sobie stać, o, tutaj. Dobra, no to co? No to ruszamy, słuchajcie, grę. I sprawdźmy, jak się nasze lwiątka czują. Zadowolone? Tutaj wszystko w porządku, tu wszystko... Kurczę, on już jest stary! O Jezu, ja nie zauważyłam tego. Oj, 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 to niedobrze. Ale dobra, jest 77% szans, bo powiem Wam, że jest bardzo generalnie ciężko. A Ty, no już też prawie stara. Ciężko kupić samca lwa, który byłby płodny. Wszystkie są po prostu zero płodności. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale dobra, no już wzięłam tego. Wezwiemy sobie dozorcę na wybieg. Aha, no i gdzie? Gdzie? Co ja zaczynam grę, jak tutaj jeszcze brakuje tylu ważnych rzeczy? Tylu ważnych rzeczy brakuje. I ja bym jeszcze, słuchajcie, spróbowała poprawić troszkę te barierki. I tutaj była szyba, zgadza się, dotąd. Dotąd była szybka, tu też. Ale tu mi się, kurczę, słupki... A, źle. A, w sumie nawet lepiej sobie poprawię, dobra. Tu mi się słupki nie zmieniły, okej. I teraz jest spoko. I co ja miałam zrobić? Obiekty oczywiście... Czy to było w obiektach? To było chyba w obiektach, dodatki. W ogóle bardzo Wam dziękuję za mnóstwo, mnóstwo komentarzy. Właśnie poleciliście mi, żeby sobie dodawać te ważne rzeczy, z których często korzystam, do ulubionych, dlatego też tak zrobię. Właśnie zrobiłam to z tablicą i ze skarbonką na darowizny.
W ogóle naprawdę piszecie mnóstwo komentarzy, jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Cieszę się, że ta gra Wam się podoba i że oglądacie odcinki, frekwencja też jest całkiem spoko. Także no, bardzo się cieszę, że również się emocjonujecie tą grą, bo ja ją po prostu kocham, ale to już pewnie wiecie. Dobra, jeszcze walniemy sobie to oczywiście na odwrót, jak zwykle. No, wreszcie, dobra. Nadatki już mamy, jeszcze głośniczki. Jeszcze głośniczki też sobie dodamy do ulubionych, bardzo proszę. I postawimy sobie go tutaj i drugiego tutaj. Dobrze. Wybierzmy sobie od razu lwa zachodnioafrykańskiego, bardzo proszę, jeden, drugi. Cyk, jeden, drugi. Aha, ten głośnik w powietrzu wisi, niezupełnie o to mi chodziło. Dobra, trochę lepiej. Słuchajcie, mam zawsze problem z umiejscowieniem tych głośników, one jakieś takie dziwne, nieforemne. Nigdzie mi nie pasują, ale dobra. Już postawimy wszędzie tak samo. No i spoko. Jak Wam się podoba? Jest dobry widok, fantastycznie, ale ja bym jeszcze zedytowała barierę, bo jest trochę za niska, tak teraz na to wpadłam, że przydałoby się to podwyższyć, to sporo. Myślę, że tyle będzie akurat. Dobrze. Jeszcze oczywiście po nagraniu na pewno sobie coś tutaj pomogę. Pomozę. Bilet za tanie, nie ma sprawy, już zwiększamy cenę. Będę sobie troszeczkę modzić jeszcze przy tym wybiegu. Dodam jakieś wizualne może poprawki, może zmienię te paliki tutaj na jakieś inne, zmienię kolor betonu. <laughs> Może właśnie pod kolor lwiej skały pomyślę. Może obejrzę jeszcze kilka filmików na YouTubie, jak to u innych wygląda, żeby się troszkę zainspirować i spoko. Dobra, ruszę tą grę. Niech zwierzaki się rozmnażają. Czy mogę już dać piątkę za kredyty? Jeszcze nie. Dobra, <laughs> zrobimy sobie to później. Aha, i mamy nowe wyzwanie społeczności. Tym razem się rozchodzi o goryle nizinne, żeby je wypuszczać na wolność. Dobrze myślę? Pomóż w wypuszczeniu na wolność, dokładnie. Także myślę, że następnym naszym zwierzakiem będzie właśnie goryl nizinny. Zobaczę, czy w ogóle będą dostępne. Sprawdzimy to sobie zaraz, jak wy się tu macie. Pawiki się mają dobrze. Nie wiem za bardzo, co z tym zrobić, że ten widok taki średni dla nich. Przecież według mnie powinno być widać to bardzo wszystko dobrze. Jak tutaj nasze gnu i zebry? No to to samo, nie wiem też, o co tutaj chodzi. Wszystko bardzo dobrze widać, więc nie wiem, skąd to marudzenie. U wilków też marudzą, więc hej. Dobrze, nasze misie niedługo osiągną dojrzałość i będzie trzeba, słuchajcie, je po prostu odesłać gdzieś. Zobaczmy, jak tutaj u nich z genetyką. Yates, ok, 100%. Tu tak sobie. Kolejna Emberly.
I Gabela. To najlepsze statystyki ma chyba Yates, tak myślę. Więc zostawimy sobie Yatesa, to jest chłopczyk, więc będziemy musieli adoptować dziewczynkę. Ale oczywiście ja jeszcze zostawiłabym, słuchajcie, dorosłe misie nam tutaj, bo może się jeszcze rozmnożą, tylko one mi tu będą już marudzić, jak ten mały dorośnie. Czy wy się jeszcze będziecie rozmnażać, moje drogie? Porozmnażałybyście się, co? 100%, no. Także mogłybyście jeszcze się rozmnożyć, póki te młode są jeszcze młode. Gnu nam tam osiągnęło dojrzałość, dobra. A te nasze pieski? Jeszcze sporo czasu im tu zajmie, zanim dorosną, także okej. Jak tam u flamingów? Chodzą sobie tutaj po tym karmniczku wodnym, bardzo fajna rzecz. O, dziobią sobie z wody. Fajne misie. O, ten już dorósł chyba. Chyba tak. Dobra. No i wow, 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 co ja tu zrobiłam z tą kamerą? Nie mam pojęcia, ale spoko. No i już nam miś osiągnął dojrzałość, także zaraz będzie problem. Zaraz pojawi się problem, moi drodzy. Będę musiała te misie nasze rozdzielić. Hipcie, wszystko dobrze u hipciów? Wpływa jakiś? Nie, akurat tutaj żadnego nie ma. Gdzie one się pochowały? Tutaj sobie biegają. O, jakie one słodkie. A co ty robisz? <laughs> Czemu przez szybę przechodzisz ty? Ty łobuzie, co ty? Co one tu wyprawiają? Patrzcie, jak się tu bagują przy tej szybie. No właśnie, i zwierzęta już ze sobą walczą z powodu przepełnienia. Dobra, trzeba coś wymyślić, słuchajcie. Tylko pytanie co? Tylko pytanie co? Emberly się tutaj bije z Gabelą. Pokażcie nosie. Gabela ma w sumie dobre statystyki poza wielkością. Ty już jesteś chyba stara, moja droga. 23 lata. No to nie taka stara jeszcze. Ale dobrze, no to musimy się tak pozbyć Emberly i Ben. Kurde no. Bo to jest jednak trochę skomplikowane, żeby one się fajnie porozmnażały. Weźmy Gabelę z Ibenem właśnie, rozmnażanie wsobne. Rozmnażanie wsobne i rozmnażanie wsobne, czyli to odpada totalnie. Nie możemy tych misiów już ze sobą rozmnożyć. Możemy tylko te nasze pierwotne dorosłe misie, że tak powiem. No one w sumie nie są jeszcze bardzo stare, to może je sobie zostawimy. Pokaż nosie. Tu, nie, ty 6 lat. Ty masz 23 i 7. Twój obecny partner to jest Embrace. A Embrace jest w wieku... No dobra, wiecie co? To zrobimy tak, że zostawimy sobie te nasze dorosłe misie.
Tego Embrace'a i Emberly, tą starszą, a te młodsze po prostu gałgany sobie sprzedamy. Dobrze zaznaczyłam? Dobrze zaznaczyłam. Wyślij do centrum handlowego. No i tak to trzeba zrobić. Tak to trzeba rozwiązać. Dobrze, tu już się nie będziecie bić, moje drogie, bo już macie przestrzeń. Okej, zobaczmy sobie, jak w tym handlu sytuacja wygląda. Wrzucimy je sobie może na sprzedaż. 168, a wiecie co, ja bym dała za 220. Te ceny to i tak takie kurcze czasami są z kosmosu totalnie, więc tu płodność 100%, oddamy też 220. Nie daję, słuchajcie, nigdy jakoś zbytnio wygórowanych tych cen, ale zawsze więcej niż tutaj jest sugerowane. Bo mam wrażenie, że te ceny są zaniżone dużo. I u ciebie weźmiemy dwie stówki może. Okej. I tak mamy dość sporo tych listków, także nie jest źle. Sprawdźmy, po ile chodzą. Jak się nazywały te zwierzaki, które mieliśmy teraz adoptować? No, czy wy to widzicie? Czy wy widzicie te ceny? Jezus Maria. Wow, dobra. No mamy w zasadzie tego trochę. No stać nas na jedną małpkę. 1200, sprawdźmy tu, jakie te statystyki mają. Długowieczności rozmiaru tu jest 30%. Ile ty masz lat? O, masakro, wiecie co? Będzie ciężko chyba. Będzie ciężko, muszę pozbierać więcej listków, to na pewno. A jak ten samiec? O, nie stać nas w ogóle. Teraz wiecie co, chyba za zbyt niskie ceny wystawiłam te misie jednak. Anuluj to. Wystawię je za trochę więcej. <laughs> Dobra, podniosłam trochę cenę za te nasze misie, no bo no, niestety musimy się chwilę wstrzymać. Jeszcze tutaj u gnu musimy poprawić populację, widzę, bo mamy dwa samce dorosłe, więc też musimy sytuację naprawić. Ty masz 11 lat, to weźmiemy sobie ciebie. A pokaż w ogóle, jakie ty masz statystyki. Który to jesteś? Bahati? Czas życia słabiutko. Nie, te się biją tutaj, dobra. Płodność 50. A. No bo to było chyba, słuchajcie, to rozmnażanie wsobne. Ja tu nie dopilnowałam akurat u tych u gnu, mam wrażenie. Dobra, weźmy sobie ciebie. I ciebie. Do centrum handlowego spróbujemy. Musiałabym kupić jeszcze chyba jedną samiczkę, tak myślę. Żeby one mi się tu fajnie mogły rozmnożyć. Bo teraz mi się wydaje, że będzie wszędzie to rozmnażanie wsobne.
Tak jest. No niestety, niestety, niestety. Niestety, ale musimy się w takim razie jeszcze pozbyć tych samiczek. Dobra, wyślemy ją do centrum handlowego. I będę musiała jeszcze kupić jakiś gnu w takim razie, tylko czy będzie w ogóle jakaś opcja za gotówkę, bo szkoda mi teraz tych listków. Coś tutaj mamy. Coś tutaj mamy, więc weźmiemy sobie tą, adoptujemy. Obie sobie weźmiemy w sumie, co mi szkodzi. Dobra, i przenieśmy sobie je do kwarantanny, która jest gdzie? Gdzie ja tu mam jakąś kwarantannę? Tutaj. Cyk, jedno i drugie. Łojeżu! Ile mam tu teraz tych, które ja kupiłam teraz? Ja pieprzę. Tą chyba kupiłam. Ja pieprzę, którą ja kupiłam, słuchajcie. Historię muszę sprawdzić. Dobra, już zlokalizowałam, która to jest. Mariani. Mariani sobie przenosimy do kwarantanny, pyk. A te nasze tutaj zwierzaki trzeba by wystawić na sprzedaż. No tutaj zbyt wiele to za nie nie dostaniemy. Ale nie wiem, dobra, spróbujemy 60 może. Już sama nie wiem, czy nie za mało chcę. Teraz tu weźmiemy 70, 80, niech będzie. Tak randomowo trochę, słuchajcie, daję te ceny, możecie zauważyć pewnie. A ciebie nie możemy sprzedać. Dlaczego? Hassain, to ja bym cię wypuściła na wolność. Mogę tak zrobić stąd? Gdzie ty jesteś? Hassain, Hassain. Hassain jest tutaj. Wypuścimy sobie na wolność. Niestety za niego nie mamy nawet listka, no wiecie co? Dobra, i czekajcie, bo tu znowu nam się sporo guściów pojawiło. O mój Boże, i to ile? Dobra, ciebie, ciebie. Uwolnimy sobie do środowiska naturalnego. Aha, tam któregoś nie można było. Dobra, trudno. I będę musiała adoptować jeszcze jednego guźca, chłopczyka, tak myślę, żeby one mi się znowu, wiecie, rozmnażały tak jak trzeba. Więc po prostu ja myślę, że te maluchy męskie wypuszczę. I jeszcze tą. Okej. Któregoś tam się nie da, nie wiem o co chodzi za bardzo. Ale dobra, to już sobie ogarnę później. Hipcie mamy 3. Misie są w centrum handlowym. Tu jest ok. Tygryski mamy ok. I bawoły też mamy w porządku. No dobra. Tych krokodyli tu jeszcze mamy dość sporo.
Czy one są jeszcze młode tak w ogóle? Bo to ciężko po tym zdjęciu wyczuć, wiecie? Dobra, ale to już sobie ogarnę później. Już będę chyba kończyć, bo strasznie długo wam tu ględzę dzisiaj. Też straciłam poczucie czasu przez to, że nagrywam drugi raz, więc też nie za bardzo wiem, ile faktycznie mi tu zeszło na tym. Gdzie wy jesteście, lwiątka, moje drogie? Tutaj sobie spacerują. Wszystko w porządku? Się tak schowałyście? Chyba wszystko w porządku. Chcą odrobinę prywatności, no ale za tych szyb i tak ich nie widać. Nie wiem, dlaczego tak uciekły, kurczę, do tyłu. Wyjdźcie no tu do ludzi. No i się położyły. <laughs> No i się położyły, kurde. Dajcie spokój. Dobra, ale jest w porządku. Wybieg mają całkiem fajny. O, widzicie? Znowu mi uciekło to powiadomienie. Nie rozumiem. Nie mogę na to kliknąć w ogóle. Tu badania ukończone, dobra. No te alerty, patrzcie, bagują się niestety. Nie wiem, o co chodzi. Troszkę mnie to martwi, no bo nie mam żadnej kontroli tak naprawdę nad tym. Dobra, moi drodzy, no to kończę w takim razie. Czekam oczywiście na wasze komentarze jak zwykle pod filmem. A my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!